Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę powiadam wam, bogatemu trudno będzie wejść do Królestwa Niebieskiego. Jeszcze raz wam powiadam, łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Gdy uczniowie to usłyszeli, bardzo się przerazili i pytali: Któż więc może być zbawiony? Jezus spojrzał na nich i rzekł: U ludzi to niemożliwe, lecz u Boga wszystko jest możliwe. Wtedy Piotr rzekł do niego: Oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Cóż więc otrzymamy? Jezus zaś rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, przy odrodzeniu, gdy Syn Człowieczy zasiądzie na swym tronie chwały, wy, którzy poszliście za mną, zasiądziecie również na dwunastu tronach, aby sądzić dwanaście szczepów Izraela. I każdy, kto dla mego imienia opuści dom, braci, siostry, ojca, matkę, dzieci lub pole, stokroć tyle otrzyma i życie wieczne posiądzie na własność. Wielu zaś pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi.
Odchodzi młodzieniec, dobry człowiek, ale bogaty, obciążony jakby takimi garbami, bogactwami, smutny, jak ten wielbłąd z opuszczoną głową, odchodzi od Chrystusa. Miał szansę pójścia za Chrystusem, szansę zjednoczenia się z Bogiem, bycia zbawionym. O to pytał, co musi czynić, żeby otrzymać życie wieczne. A jednocześnie, kiedy usłyszał, jaka jest droga doskonałości, pozostał na tym, nad czym siedział, co posiadał. I Pan Jezus mówi, że trudno jest bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. Bogaty to ten, który przypisuje sobie różnego rodzaju dobra, które ma, które czyni, które wykonał, że to jest jego. On jest dobrym człowiekiem. Natomiast człowiek, który jest ubogi, to wszystko ma u Boga, oddaje chwałę Bogu, na Jego cześć to czyni. I nawet jak coś dobrego uczyni, mówi: to nie ja, to Boża łaska we mnie pracowała. Tak jak to mówi święty Paweł, pracowałem więcej niż apostołowie inni. Co prawda nie ja, ale łaska Boża we mnie. Przypisywać Bogu całe dobro, które w nas jest. Natomiast przywłaszczanie sobie, kradzież Bożej chwały jest Takim rodzajem no, bycia bogatym w tym sensie, że nie mam skarbów w niebie, ale mam skarby tylko i wyłącznie tutaj na ziemi. Żyjemy w czasach, w których coraz rzadziej ludzie szukają odpowiedzi na pytanie, co czynić, co robić, jak żyć, żeby osiągnąć życie wieczne. To pytanie jakby jest sprowadzane na margines życia. Częściej zadajemy sobie pytanie, co robić, żeby żyć tutaj na ziemi jak najwygodniej, jak najbardziej komfortowo, jak najlepiej, żeby się urządzić. To nie jest złe pytanie, natomiast jeżeli zamienimy pewne gradacje, czyli zamienimy hierarchię ważności pytań, no to możemy się pogubić. Święty Piotr razem z apostołami, wszyscy uczniowie zaczęli zastanawiać się w takim razie, kto może być zbawiony, jeżeli bogatemu trudno jest wejść do Królestwa Bożego. Ten dobry człowiek odwrócił się od Pana Jezusa. To jest dramat. Przestrzegał wszystkich przykazań i okazuje się, że jeszcze to nie wystarczy. Jeszcze trzeba pójść za Chrystusem, bo Chrystus zbawia, nie nasze dobre uczynki. Jest taka herezja dobrego człowieka. Będę dobrym człowiekiem, wystarczy być dobrym człowiekiem, nie potrzebuję nawet kościoła. Na zachodzie, na przykład w Niemczech, zamyka się kościoły. W samej najstarszej diecezji w Trewirze zamknięto bodajże dziewięćdziesiąt pięć procent kościołów. Zostało tylko pięć procent kościołów z tych kościołów, które funkcjonowały do tej pory. W samym roku dwa tysiące osiemnastym w Niemczech dokonało apostazji, czyli wypisało się z kościoła aż dwieście tysięcy katolików. To jest znak, że ludzie przestają interesować się życiem wiecznym. Również jeżeli chodzi o pochówki, o pogrzeby, jeżeli chodzi o wiarę w życie wieczne, to coraz ona jest mniejsza na Zachodzie, ale i w Polsce. Są kraje, na przykład w Anglii, że zaczęto nie tylko wprowadzać pogrzeby świeckie z jakimiś świeckimi ceremoniarzami, czy jakieś tam, powiedzmy, panie księża, które tam prowadzą pogrzeby. Jest nowa oferta, a mianowicie najtańszy pogrzeb, czyli po prostu bez żadnych przemówień, bez żadnych ceremoniałów, po prostu zakopanie do ziemi. O dwieście, o tysiąc funtów tańszy niż inne pogrzeby. W związku z tym rzeczywiście to pokazuje, jak bardzo ludzie przestali interesować się życiem wiecznym. Dzisiaj warto sobie tak uświadomić, że nie cały człowiek umiera, że tak naprawdę Po śmierci jest życie, tylko jak my będziemy żyli na tym świecie, takim życiem się zakończy, czy rozpocznie się moment śmierci, rozpocznie nowe życie, które się już nie skończy. Czy to będzie wieczne życie w pełni, albo życie, które będzie ciągłym umieraniem w piekle. Dlaczego potrzebujemy Kościoła? Bo Pan Jezus ustanowił Kościół, ustanowił dwunastu, dał im władzę odpuszczenia grzechów, dał im władzę udzielania swojego ciała i krwi i mówił: to czyńcie na moją pamiątkę, kto będzie spożywał moje ciało, będzie miał w sobie życie, życie wieczne. Sakramenty, chrzest, bierzmowanie, spowiedź, Eucharystia, sakrament chorych, małżeństwo, kapłaństwo to są sakramenty, które nam pomagają w zdobywaniu Królestwa Bożego. Nie zdobywamy Królestwa Bożego po własnych siłach, tylko przez przestrzeganie przepisów prawa, czy właśnie bycie dobrym człowiekiem. Nie realizujemy zbawienia sami, ale we wspólnocie i zjednoczeniu z Chrystusem. Czyli zbawia nas Chrystus przez Kościół. Nie ma zbawienia bez Kościoła. Trzeba też o tym pamiętać. I dzisiaj y, warto sobie też tak przypomnieć taką, y, takie wołanie do dzieci. Taki był wierszyk, kiedyś się uczyłem jako dziecko, że jak słyszę dzwon, to ten dzwon obwieszcza taki, taką prawdę. Ta wysoka wieża woła, chodźcie dzieci do kościoła. Do kościoła chodzić trzeba, aby dostać się do nieba. Dzisiaj, patrząc na Bernarda z Clairvaux, warto sobie uświadomić, jak bardzo przejęty był zdobywaniem Królestwa Bożego, jak innych też pociągał do życia właśnie takiego, gdzie się zostawia wszystko, aby pójść za Chrystusem. I nawet jak przybywał do różnych miejscowości, to młode panny bardzo się go bały, ponieważ jak wyjeżdżał, to najlepsi kandydaci do małżeństwa zostawali zakonnikami. Moi drodzy, prośmy o takie przejęcie się tym, co jest związane z zdobywaniem Królestwa Bożego, życia wiecznego, żebyśmy mieli odpowiednią gradację, że na początku najważniejszym moim Panem jest Jezus Chrystus. On mnie prowadzi, On mnie zbawia i jeżeli Jemu oddaję całe życie, to On mi daje swoje życie, a wszystko inne będzie dodane. I dodane jeszcze stokrotnie. I stokrotnie Pan Bóg wynagrodzi tym, którzy są gotowi dla Królestwa Bożego oddać wszystko, co posiadają. Na tę drogę zdobywania Królestwa Bożego, życia wiecznego, zbawienia przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Eleison.
Christe eleison.
dwudziestego sierpnia przypada liturgiczne wspomnienie świętego Bernarda z Clairvaux, opata i doktora Kościoła. Bernard urodził się w rycerskim rodzie burgundzkim w roku tysiąc dziewięćdziesiątym. Jego ojciec, Teskelin, należał do miejscowej arystokracji jako wasal księcia Burgundii. Jego matka Aletta była córką hrabiego Bernarda z Montbard. Jako chłopiec Bernard uczęszczał do szkoły prowadzonej przez kanoników diecezjalnych w Saint-Vole, gdzie ojciec Bernarda miał swoją posiadłość. Ojciec marzył dla syna o karierze na dworze księcia Burgundii. W Boże Narodzenie Bernardowi miało się ukazać Dzieciątko Boże i zachęcać chłopca, aby poświęcił się służbie Bożej. Kiedy Bernard miał siedemnaście lat, w roku tysiąc sto siódmym zmarła jego matka. Zwrócił się wówczas do Maryi, by mu zastąpiła Matkę Ziemską. Będzie to jeden z rysów charakterystycznych jego duchowości, tkliwe nabożeństwo do Matki Bożej. Mając dwadzieścia dwa lata wstąpił do surowego opactwa cystersów w Cîteaux, pociągając za sobą trzydziestu towarzyszy młodości. Niedługo potem również jego ojciec wstąpił do tego opactwa. Żywot Bernarda głosi, że wśród niewiast powstała panika, że nie będą miały mężów, bo wszystko, co było najszlachetniejsze, Bernard zabrał do zakonu. Nadmierne pokuty, jakie Bernard zaczął sobie zadawać, tak dalece zrujnowały jego organizm, że był już bliski śmierci. Kiedy tylko poczuł się nieco lepiej, wraz z dwunastoma towarzyszami został wysłany przez świętego Stefana Opata do założenia nowego opactwa w pobliżu Ab, w diecezji Langres, któremu Bernard od pięknej kotliny nadał nazwę Jasna Dolina, Clairvaux. Jako pierwszy opat tego klasztoru otrzymał święcenia kapłańskie. Miał wówczas dwadzieścia pięć lat. W tym opactwie pozostał przez trzydzieści osiem lat jako opat. Stąd też rozpowszechniał dzieło świętego Roberta i świętego Stefana przez założenie sześćdziesięciu ośmiu nowych opactw, to też słusznie nadano mu tytuł współzałożyciela zakonu cystersów. Bernard nadał mu bowiem niebywały odtąd rozwój w całej Europie. Co więcej, oprócz nowych kandydatów, w szeregi jego synów duchowych zaczęli się zgłaszać także zwolennicy reform z wielu opactw benedyktyńskich. Bernard był nie tylko gorliwym opatem swojej rodziny zakonnej. Zasłynął także jako myśliciel, teolog i kontemplatyk. Umiał łączyć życie czynne z mistycznym. Mając do dyspozycji na rozmowę z Bogiem tak mało czasu w ciągu dnia, poświęcał na nią długie godziny nocy. Założył około trzydziestu fundacji zakonnych, w tym także cysterską fundację w Jędrzejowie. Wywarł wpływ na życie Kościoła swojej epoki. Był jedną z najpiękniejszych postaci dwunastego wieku.
Nazywano go wyrocznią Europy. Był obrońcą papieża Innocentego drugiego i położył kres schizmie Anakleta w Rzymie. Z polecenia Eugeniusza trzeciego ogłosił drugą krucjatę krzyżową. Napisał regułę templariuszy zakonu powołanego w roku tysiąc sto osiemnastym do ochrony pielgrzymów od napadów i stania na straży grobu Chrystusa. Wyjednał też u papieża jej zatwierdzenie. Bernard bardzo żywo bronił czystości wiary. Wystąpił przeciwko tezom Abelarda, znanego dialektyka, bardzo awanturniczego i zbyt intelektualizującego prawdy wiary. Skłonił go do pojednania z Kościołem. Bernard zasłynął także swoimi pismami. Jest ich bardzo wiele, od drobnych rozpraw teologicznych, poprzez utwory ascetyczne, kończąc na listach i kazaniach. Z traktatów najważniejsze to o łasce i wolnej woli, o stopniach pokory i pychy, księga o miłowaniu Boga, pięć ksiąg do papieża Eugeniusza trzeciego. Z jego kazań najpiękniejsze to komentarz do pieśni nad pieśniami i o Najświętszej Marii Pannie. Wśród listów zachował się także list do biskupa krakowskiego. Bernard wyróżniał się także nabożeństwem do męki pańskiej. Na widok krzyża zalewał się obfitymi łzami. Bracia zakonni widzieli nieraz, jak czule rozmawiał z Chrystusem ukrzyżowanym. Dla wyrażenia swojej miłości do Najświętszej Marii Panny nie tylko pięknie o niej pisał, ale często ją pozdrawiał w jej świętych wizerunkach. Powtarzał wówczas radosne Ave Maria. Legenda głosi, że raz z figury miała mu odpowiedzieć Matka Boża na to pozdrowienie słowami Salve Bernardzie. Ikonografia najczęściej przedstawia go w tej właśnie sytuacji. Nadzwyczajny dar wymowy zjednał mu tytuł doktora miodopłynnego. Bernard zmarł w opinii świętości w Clairvaux dwudziestego sierpnia tysiąc sto pięćdziesiątego trzeciego roku. Do chwały świętych wyniósł go papież Aleksander trzeci już w roku tysiąc sto siedemdziesiątym czwartym. Doktorem Kościoła ogłosił Bernarda papież Pius ósmy w roku tysiąc osiemset trzydziestym. W osiemsetną rocznicę jego śmierci papież Pius dwunasty w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim wydał ku czci świętego Bernarda piękną encyklikę. Bernard jest czczony jako patron cystersów, Burgundii, Ligurii, Genui, Gibraltaru, Pelplina, a także pszczelarzy. Wzywany bywa jako opiekun podczas klęsk żywiołowych, sztormów oraz w godzinie śmierci. W ikonografii Bernard przedstawiany jest w stroju cysterskim. Jego atrybutami są między innymi księga, krzyż opacki, krucyfiks, Matka Boża z Dzieciątkiem, narzędzia męki pańskiej, pióro pisarskie, różaniec, trzy infuły u stóp, rój pszczeli oraz ul.
Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że święty Bernard Opat, przejęty gorliwością o Twoją chwałę, płonął jak ogień i oświecał Twój Kościół. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy napełnieni tym samym duchem postępowali jak dzieci światłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Exaudi nos, Christe exaudi nos, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison.